Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj pokażę Wam The X Model zrobiony przez MMXM Tradera. Pokażę Wam cały protokół, tak więc nie przedłużając, zaczynajmy. Cały model opiera się na koncepcie Internal Range i External Range Liquidity, który możecie już znać z moich poprzednich filmów. Chodzi tu przede wszystkim o to, że gdy zbieramy internal range, czyli na przykład fair value gapy lub też order bloki, to następnie jest external range liquidity, czyli swing high lub swing low, który zapoczątkował dany ruch. Tak jak widzicie na tym przykładzie, zebraliśmy tutaj external range liquidity, następnie zeszliśmy do fair value gapa, czyli do internal range liquidity, tak więc następne będzie external range liquidity znajdujące się tutaj. Cały koncept jest bardzo ważny, także jeśli chcecie lepiej go zrozumieć, to obejrzyjcie mój poprzedni filmik, który właśnie teraz pojawia Wam się na ekranie. Idąc dalej już do samego protokołu modelu, opiera się on na tym, że po zebraniu previous day lowa lub previous day high'a, czyli naszego external range liquidity, następne powinno być internal range liquidity, czyli jakieś discountowe lub premium fair value gap, lub też jakikolwiek inny PRA, który znajduje się w środku tej nogi. Tak więc pierwszy krok w tym modelu to po zebraniu previous day lowa, tak jak na przykład tutaj, lub previous day high'a, tak jak na przykładzie po prawej stronie, zaznaczamy nasz previous daily range, czyli bierzemy po prostu całą daily świecę, bierzemy nasze Fibonacci Retracement Tools TradingView i zahaczamy jedynkę, zahaczamy 0 i mamy nasze 0,5, czyli premium i discount poprzedniego range'u. Warto wspomnieć, że cały model polega na tym, że gramy przeciwko trendowi, więc jest to dość ryzykowne. Polecam Wam tutaj wchodzić za 0,5% ryzyka lub nawet mniej, z tego powodu, że po prostu po części gramy przeciwko instytucjom. Tak więc, gdy już wyznaczyliśmy nasze strefy premium i discount, idziemy do następnego kroku, czyli będziemy chcieli znaleźć nasz target. Tak jak Wam wspominałem, koncept opiera się na tym, że po zebraniu external range liquidity, czyli naszego previous day lowa lub previous day high'a, następny będzie internal range liquidity, czyli tak jak w tym przypadku po lewej stronie zebraliśmy previous day lowa, nasze external range, czyli następny będzie internal, tak jak to fair value, które znajduje się już po części premium. I mamy też przykład po prawej stronie, zebraliśmy nasze previous day high, czyli external range liquidity, tak więc następne będzie internal range liquidity, czyli to tutaj discountowe fair value. Po to jest nam właśnie ten previous daily range, żebyśmy mogli sobie zobaczyć, gdzie cena powinna dojść, zrobić ten retracement, żeby móc iść dalej w swoim kierunku. To fair value będzie naszym targetem. Będziemy tutaj chcieli wziąć przynajmniej 75% pozycji. Będziemy chcieli tutaj zdjąć przynajmniej 75% naszej pozycji i te pozostałe 25% zostawiamy. Zazwyczaj tutaj znajduje się gdzieś wyżej jakieś fair value, i tam będziemy brali nasz pełny take profit. Przechodząc dalej już do samej egzekucji, będzie to bardzo ważne, żeby patrzeć na 15-minutowy timeframe. Sama zmiana delivery, czyli CISD na M5 lub na M1 nawet dwa razy może być niewystarczająca, dlatego zawsze, ale to zawsze będziemy chcieli poczekać na CISDA na M15. Tak więc idąc od początku, mamy zebranie naszego previous day lowa, mamy wyznaczony nasz target, czyli discountowe, godzinowe fair value i co jest jeszcze bardzo, ale to bardzo ważne, musi pojawić się SMT na lowach, jeśli chcemy zagrać longa, lub SMT na highach, jeśli chcemy zagrać shorta. Bez tego absolutnie nie mamy co myśleć o wejściu, tak więc jeśli tego nie widzicie, jeśli to SMT nie jest oczywiste, to po prostu odpuśćcie sobie tego trade'a. Tak więc, tak jak wspominałem, naszym potwierdzeniem jest oczywiście CISD na 15-minutówce i dopiero z tego CISDA możemy się podpinać. Ustawiamy nasz entry na tym order bloku, stop loss oczywiście pod protected low, czyli pod to, które zrobiło SMT, i 75% take profitu bierzemy na dole tego fair value gapa i ewentualne 25% zostawiamy jako runnera, żeby sobie leciał do następnego fair value, gdzie zgarniemy troszeczkę wyższy profit. Oczywiście pod TP1, czyli po dotknięciu tego fair value, przestawiamy także stop lossa w break-even, tak żeby zabezpieczyć nasz zysk. Przejdźmy sobie teraz do TradingView, pokażę Wam przykład na żywym wykresie i jeszcze raz przejdziemy sobie przez ten cały protokół. No dobra, jesteśmy już na wykresie TradingView, także punkt pierwszy. Widzimy, że previous day low został zebrany, tak więc zaznaczamy nasz previous daily range, żeby znaleźć strefę premium i discount. Mamy to zaznaczone, tak więc teraz schodzimy na godzinówkę i szukamy naszego potencjalnego targetu, czyli jakiegoś internal range liquidity. Tak więc jesteśmy już na godzinówce, mamy zaznaczony nasz previous daily range. On jest troszeczkę inny dla czasu szwajcarskiego, czyli dla czasu UTC, niż dla tego daily range'u, który byłby mierzony po czasie Nowy Jork. Jednakże w tym modelu chcemy używać właśnie tego czasu szwajcarskiego. Także mamy previous daily range wyznaczony i patrzymy, czy mamy jakieś PDRA, które znajdują się tutaj już w discouncie. Jak najbardziej taki jest. Jest to właśnie ten order block, który tak samo jak fair value może być naszym internal range liquidity. Będziemy chcieli go targetować, jednakże do tego przejdziemy już na M15 i tam widzimy się za chwilę. Następny krok, czyli będziemy szukali naszego entry. Widzimy, że nasz previous day low z czasu szwajcarskiego znajdował się tutaj. On został zgarnięty jeszcze przed Azją. Tak więc mamy zgarnięte external range liquidity i to, na co teraz czekamy, jest to 15-minutowy CISD razem z SMT i będziemy mogli się podpinać i targetować tego oto order blocka. Tak więc SMT pojawiło się dopiero tutaj na tym azjatyckim low. Bitcoin zgarnął z niego liquidity, Ethereum tego nie zrobiło, cały czas znajdowało się powyżej, jak widzicie tutaj po prawej stronie. Tak więc mamy nasze złamanie w korelacji i to, czego teraz oczekujemy, jest to 15-minutowy bullishowy CISD. Pierwszy CISD pojawił się tutaj, jednakże wydarzyło się to poza jakimkolwiek killzone'em, więc nie interesuje nas on. Następny CISD pojawił się tutaj, była to idealnie 8:30 czasu Nowy Jork, czyli otwarcie New York Killzone. Mieliśmy naszego CISDA, mieliśmy nasze utworzone fair value, tak więc śmiało mogliśmy się podpinać z tego order blocka. Jak widzicie, został on idealnie przetestowany. Nasze entry ustawiamy na samej górze tego order blocka, stop loss pod to low, które zrobiło SMT, jest nasze protected low i pierwszy target, ten godzinowy order block. Zgarniamy tutaj 75%, jak widzicie, można było tutaj wykręcić bardzo fajny profit, a potem, jeśli chcielibyśmy zostawić tego runnera i targetować jakieś wyższe punkty, można było targetować previous day high, które potem oczywiście, jak zaraz zobaczycie, zostało zebrane, tak więc nasz runner też by dowiózł do pełnego take profitu. Tak się właśnie prezentuje The X Model. Oczywiście, jeżeli byśmy chcieli grać shorty, po zebraniu previous day high'a będziemy oczekiwali SMT na highach i bearishowego CISDA na M15. To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że model się Wam spodobał. Idźcie sobie teraz go pobacktestować, sprawdźcie, jak on działa dla Was. I standardowo, jeśli pojawią się jakiekolwiek pytania, możecie mi je zadawać w komentarzu, na privie, czy też na naszej grupie Gotham City. Ode mnie to tyle, do zobaczenia. Cześć!